Dzień dobry, dzień dobry. Biuro Podróży Bieszczader dziś wita na Kasprowym, najwyżej położone trasy narciarskie w Polsce. O, tutaj właśnie robimy przybliżenie. No, jak ktoś chce pojeździć na nartach, to na pewno nie tutaj, chyba że tylko zaliczyć, bo przez pierwsze 2 godziny jeszcze były dobre warunki. W tej chwili to człowiek walczy o życie, więc my się skupiamy na robieniu fotografii, zdjęć i za chwilę będziemy zjeżdżali do Kuźnic. Widok w stronę Czerwonych Wierchów.
Ręki nie czuję, dobra.
I mamy tutaj śpiącego rycerza, szczyt o nazwie Giewont. Pozdrowienia z Zakopanego. Ale my oczywiście zapraszamy w Bieszczady, gdzie takich potężnych kolejek nie ma do wyciągów, jak są tutaj.